Cześć, oto nadszedł ten czas, pokażę Wam, jak obecnie wygląda moja instalacja fotowoltaiczna. Chodźcie na balkon. Dobra, strasznie tutaj widno. Mam nadzieję, że będziecie dobrze słyszeć, bo gdzieś zapodziałem kotka na mikrofon. Jak będzie wiać, to może Wam huczeć. To sorry za to z góry, ale jeszcze mam tu wszystko w trybie roboczym. Zobaczcie, jest jeszcze powyciągane. No i kombinuję dopiero z tym wszystkim remontami i tak dalej. Ok, dobra. Panel ten duży jest zdjęty. Wszystkie w tej chwili panele, te moje małe, dwunastowoltowe, te niewielkie, są pomocowane na tych tutaj barierkach. Widzicie, każde wisi. Niektóre nawet są zamocowane na stałe drutem, tym miedzianym. Takie słabe mocowanie i w sumie będę tu chciał jakieś takie e, płaskowniki, które będą je utrzymywać, zamocować. Ale jak już wspomniałem, ta siatka tutaj jest pancerna. Chyba muszę troszeczkę przyciszyć mikrofon, bo mocno zbiera. Dobra, ale ta siatka, co tutaj jest, jest no pancerna i generalnie e, one w sumie leżą i nic się im nie dzieje. Tamten jeden jest tylko krzywo, no ale na razie się wszystko trzyma. Ok. Mam teraz w końcu legitne kable, widzicie? Są trójniki, czy tam dwójniki, są przedłużacze. Wszystko jest ładnie pospinane kablami, tak jak powinno być. Tu w tej chwili leży mikroinwerter. Generalnie leżał tu pod tym panelem, żeby na niego nie padało i pewnie tam znów wróci, ale mi się przegrzał i się wyłączył. Prąd z niego tutaj tym kablem idzie tu tą dziurą. Widzicie? Jest to zwykły kabel dwużyłowy, ponieważ w sumie nie miałem wiertła, żeby trzyżyłowy podłączyć. No. Nie, trzyżyłowy mi się nie zmieścił i nie miałem takiej długości kabla. E, o, tutaj leży na razie tak surowo supla i mierzy. Co ciekawe, cewkę od supli musiałem tu założyć odwrotnie pod prąd, bo źle mierzyło. Nie wiem, to dziwne, bo jak byłem na poprzednim mieszkaniu, mierzyło dobrze. No i tu pod przedłużacz i tam, tam pod tym wszystkim w gniazdko wchodzi prąd. Nie wchodzi bezpośrednio do licznika, tylko gdzieś w gniazdko w obwód. Także co jest gdzieś tu bliżej, w pobliżu, no to ma priorytet. Ech, Okej.
Prócz tych dziesięciu paneli, tutaj widzicie moja waliza solarna, ładuje akumulator. Mam jeszcze ten duży sto amperogodzinny, też go przytarmoszę i też będzie ładował się, bo dawno nie miały prądu, więc troszkę trzeba je podkarmić, żeby się nie zniszczyły. Tu znów położyłem te swoje dwa panele. One leżą od tak po prostu oparte, ja je zdejmuję co jakiś czas. Leżą dlatego, że w sumie mi szkoda, żeby leżały gdzieś indziej i nie pracowały. One nie mają fajnego podłączenia, bo nie miałem już kabli, więc jak je zdjąłem tam w mieszkaniu, tak je połączyłem tutaj, czyli są zakręcone na razie. I na końcu mają normalnie legitne kabelki. One mają małą moc, więc generalnie to są dwudziestowatowe panele. O, tutaj jest tabliczka jednego, tabliczka drugiego. Troszeczkę się różnią między sobą, co prawda, ale parametry mają bardzo podobne. W sumie elektryczne parametry takie same są rozmiarowo troszkę i ułożeniem tych ogniwek, kryształków są inne. I okej, one wszystkie tu są podłączone w taki sposób, że dwa sąsiadujące obok siebie panele, czyli te dwa, te dwa, te dwa, tamte dwa, tamte dwa i te na górze też dwa, są podłączone ze sobą szeregowo, bo to są panele dwunastowoltowe, więc razem podłączone są szeregowo, czyli mam taką baterię tych dwóch ogniw, yy, która daje mi dwadzieścia cztery wolty. Musiałem podnieść napięcie, bo dwanaście woltów to za małe napięcie startu tego regulatora, tego inwertera, więc yy, no tak to musiało być. Także widzicie, tutaj jest to spięte. Widzicie, one są ładnie tu ze sobą spięte. Natomiast tutaj jest główna szyna. Widzicie, tu stąd wchodzi. Tu mam taki przedłużacz i ta szyna napięć tych dwudziestu czterech woltów zbiera z każdej takiej pary. Czyli mam pięć par, w sumie sześć, bo jeszcze te dwa, czyli mam sześć par i te pary ze sobą podłączone są równolegle, czyli mam połączenie szeregowo równoległe, prawda? Te dwa ze sobą są szeregowo, dwa ze sobą szeregowo i tak dalej. Widzicie, tu są te spinki tam. No i ich te krańcówki są złączone tutaj do przelotki. Widzicie, to przelatuje. No tu jest akurat blisko, więc yy... o, ten kabel tutaj idzie i tu się spina. Wpadają do regulatora. Czyli para daje dwadzieścia cztery wolty. Nominalnie wiadomo, bo to jest tam wyższe napięcie, trzydzieści sześć, czterdzieści coś tam woltów chyba dochodzi. No i sześć takich par zbiera się podłączonych równolegle i to mi daje tutaj e, moc do tego regulatora i to wyciąga na chwilę obecną do dwustu osiemdziesięciu watów. Przy czym zainstalowana nominalna moc to jest pięćset czterdzieści watów, bo każdy panel jest pięćdziesięciowatowy, a te małe są dwudziestki. Czyli mamy dziesięć razy pięćdziesiąt plus um, dwie dwudziestki, czyli mamy pięćset czterdzieści watów. Teoretycznie mogę tutaj jeszcze nakłaść tych e, paneli, tych małych, prawda, kolejne dwudziestki, dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt. Teoretycznie jeszcze sześćdziesiąt, czterdzieści sześć, do osiemdziesięciu watów jeszcze mogę wcisnąć i będę miał. Regulator jest do czterystu watów outputu, więc jeszcze ma troszeczkę zapasu, ale regulator będzie pewnie zmieniony, bo tutaj czeka inny regulator, Growatt. Zainwestowałem w Growata. To jest regulator, który ma moc tysiąc watów i na dodatek przewymiarować go można. Zobaczcie, takie ma te parametry. On ma certyfikat, więc jeżeli chciałbym zostać prosumentem, to on się tu do tego nada, bo jest błogosławiony. To jest model ym, tysiąc T L X i w zestawie tutaj powinien być jeszcze ten y, adapter U S B do zdalnego monitorowania. No i w sumie to tyle z tej instalacji na razie. Tam w gniazdko, jak mówiłem, to wszystko wchodzi. No i generalnie w sumie tak to w tej chwili działa tutaj. Jak widzicie, jest nasłonecznienie spore. Panele nie są pod kątem, te dwa, te dwie dwudziestki są pod kątem i tu jest w sumie spoko. Natomiast ym, tamte są w pionie praktycznie i nie działają z pełną mocą. No, dwieście osiemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt watów to jest w sumie połowa tej mocy nominalnej, czyli mam tę sprawność pięćdziesiąt, czasami ciutkę więcej yy, procent, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery, tak na oko jak liczyłem. I yy, no, oczywiście lepiej by to działało, gdyby te panele były lekko pochylone, ale nie chciałem wystawiać. Poza tym nie mogę ich pochylić, bo siatka trzyma. Czy siatka blokuje? Wiecie, chyba niewiele tutaj ma wpływu. Jak tak patrzyłem w poprzedniej lokalizacji, jak miałem siatkę na tym wielkim panelu, to nie było jakiejś wielkiej różnicy. Tutaj być może kilka procent wpływ jest. Bardziej chyba wpływają na to pyłki, które ostatnio strasznie siadają na te panele i tam pewnie widzieliście, że są szczególnie te dwie dwudziestki zasyfione i muszę je przeczyścić. No te mogę, tych nie mogę, a nie padało od dłuższego czasu, więc nic mi ich nie obmyło.
No i to też może powodować mniejszą moc. Okej, troszkę mało zbilansowane jest to. Powiem Wam, że taki z pełną mocą zaczyna mi to pracować dopiero około trzynastej. A tak od rana słońce mam z drugiej strony budynku i te dają tak trzydzieści watów. No coś tam jest, nie to, że nic nie robią, bo jednak troszeczkę yy, pracują, no ale wiadomo, malutko, no to w cieniu yy, niewiele jednak dadzą. Na szczęście coś tam jest, także wystarcza, żeby wystartował inwerter. I yy, troszkę tego prądu mi wszczepiają, do sieci wstrzykują. Yy, Co tu jeszcze o tym powiedzieć? Yy, Nasłonecznienie jest dość długo, tutaj dwudziesta, chyba jeszcze po dwudziestej tu ładnie działa. I jeszcze prąd się produkuje. Problem jest taki, że nie mam co z tym prądem robić, jak akurat lodówka nie zadziała, ja przy kompie nie pracuję, nie są powłączone odbiorniki, to ze sto pięćdziesiąt do sto osiemdziesiąt watów czasami wychodzi na sieć, na klatkę i inni sobie korzystają. Licznik jest dwukierunkowy, u mnie zlicza oddzielnie. Widziałem w tej pozycji dwa osiem zero, zlicza moc wyprodukowaną, jeden osiem zero to moc zużyta i one są niezależnie liczone, bo sobie stałem przez dwie godziny, no nie, nie, nie stałem, zaglądałem co chwila i patrzyłem, jak się zmieniają i widzę, że są niezależne. Jeszcze faktury z Taurona swojej pierwszej nie dostałem, ale jak mam podsumowanie gdzieś na stronie, ten licznik nie jest ze zdalnym odczytem, więc nie ma tam jakichś fajnych opcji na żywo, żeby coś zobaczyć, ale z tych pozycji, co tam na koncie klienta w e-booku widzę, to jest pozycja tylko na moc czynną pobraną, więc resztę po prostu, no, mam nadzieję, że zignorują. Co do Taurona, to mam pewne nowe informacje o byciu prosumentem osiemset minus, <laughs> czyli moja instalacja to taka osiemset minus troszeczkę, ale to temat na oddzielny film. Tu Wam chciałem pokazać, jak wygląda to u mnie to połączenie, jak to tutaj działa. Także tyle na razie, do następnego. Cześć!